No Nikiszowiec to jest takie serce Śląska. Wybudowane z czerwonej cegły. No niech pani powie, czy to nie jest, czy tym się nie można zachwycić. Można. Mnie się tu podoba, nie wiadomo jakomu.
A o który tam mamy być, nie wiesz?
Na czternastą, no ale...
Na czternastą. A w tej ci będzie, bo to ten kołnierz masz bardzo fajny, wiesz?
Ty, ty wypił z tym kurzu, wziąłem jeszcze więcej pognieta niż, niż ona będzie wyprasowana.
Nie, nie bój się, nic się nie bój. Już, już będziesz się ubierał.
Ja, ja, już, już.
Już, no.
Myślę, to jest tak lekko się obróci.
Ty, a dzisiaj mamy sto lat, teraz jest sto lat, Nikiszu.
Nie no, sto lat Nikisza jest. No a, no a kto zbudował?
No to kto to zbudował w końcu?
No Giszy, ten, który te kopalnie tu miał.
No. No.
A całym projektantem tego wszystkiego byli bracia Zillmann z Niemiec.
No ale to żyje?
Byli dobre, dobre projektanty i ten ich wziął i, i wybudowali nam to, co mamy, nie?
Aha.
Uważaj, ciasno.
Uważam, uważam. No teraz.
Patrz, ale ty, tyle lat i te balkony, te balkony jeszcze się trzymają.
No patrz. Zobacz, no tam, tam.
Ja.
Nikiszowiec to jest dzielnica robotnicza Janowa. Bo było tak, Nikiszowiec to był dla robotników, a Giszowiec dla y, dozorów.
Ulice są wąskie, nad każdą sienią jest inne okienko i inny taki szablon, taka jakaś ozdoba, krata, koła, owale, z cegły zrobione. Naprawdę bardzo ładnie.
Ja tu tyle lat mieszkała od urodzenia i ja nawet na to nie zwróciła uwagi, że tu są każdą sień inaczej położono cegła. Dopiero jak chodziła z tą starszą wnuczką, tak pospacerowała i tak się patrzę na te okna, tak ludziom do tych okien, nie, tak za te... Mówię, Boże święty, tu jest co jedna sień to inaczej zrobiono, co jedna y, okno jest inaczej, to wszystko. I naprawdę wstyd, że, że ja po takim późnym czasie dopiero to zauważyła.
Na klatkach schodowych dzieci siedziały, jadły raczej dzieci, bo niektóre niejadki, to jak siedziały na klatce schodowej, no to im to lepiej smakowało, bo ten miał taką zupę, ten miał tą i my zresztą starsi też, nie? Drugie danie, potem śmietam kawały się opowiadali, a przeważnie wieczorami to ci starsi, tak dziadkowie opowiadali o duchach. A potem było bieda zasnąć. No ale było fajnie. Ty tych starszych się tak podsłuchiwało, a potem serce waliło.
I onemu by trzeba było taką sień, takie dzieci więcej, to by...
Jak na schodach.
Takich jak, jak pani, ja nas, my tak
Jak, jak my siedzieli na schodach,
To by powiem, ja na pewno.
siedzieli.
to, to, by, to by go ruszyło, ale tak to...
Ja tak.
Ale chociaż nie idzie na razie narzeka do niego. Już zaczyna jeść parówki.
Mhm.
Parówki, ja.
A, to już zaczął.
To już jest dużo.
Już zaczyna jeść parówki.
My grali w guśka, potem my robili takie zawody w piłka nożna, nie? Futbol my grali, blok na blok.
Blok na blok.
No kurde, za bajtlu jeszcze tam dużo tak łaziło się pokurzyć na, za blok, nie? To tak po cichu, nie? No, a jak tak kogoś ojciec chycił, to fajrant, przerąbane miał, nie?
Jezus, tata to gonił, nie dał mu się tam kolegować z takimi.
I jo tak za bajtla jeszcze wiesz, jak to człowiek to jest tak, nie?
Hodował.
Znalazłem paczka cygaretów, nie? Za baną, wiesz, i przyszedł padłem i tak my się siedli za koło chlewików, rozumiesz?
Widzisz, widzisz, jak ten mały kurzy.
Te i taki Alik poszedł ojcowi, powie, te, ten ojciec mój naokoło bloku i ze zadku einfartem w los, te, i łapnie, wiesz, jak mi szło po dupie.
No. Ja.
Ja już potem nie zakurzył się, potem jak już ciepnął cygarety, już miał wszystkiego dość, wiesz, padłem dość tego już nie kurza.
No.
A jak się zaczęło potem do szkoły łazić, nie, to się patrzało po kobietach też, nie? Dziołchy też były fajne u nas, nie?
No dziewczyny.
No ale człowiek patrzył tu i tam, nie? To już nie, nie patrzało się za jedną, no kilka tak, nie?
Rodzice nie pozwolili się tak spotykać, nie? No tak, żeby ktoś się coś przycisnął do drugiego, no to trzeba uciec do infartu i, i znowu z powrotem, no bo z okien było wszystko widać. No i to tak.
Nie wiem, gdzie jest te zdjęcie twoje, te pierwsze, co ja dostał zawrotu głowy z powodu ciebie tu. Ale tu są takie małe. To może to będzie to, to jest Irena.
Nie, to nie. Tu, tu ja jestem.
A, je, a to już to jest tako malutko, to nie, to, to ja cię jeszcze nie znam za taką malutko.
Tu, tu. To cię mnie zawsze szkoda.
To ojcowie,
Żałuj, żeś mnie nie znał, jaka ja byłam przepiękna.
koleżanki, kuzyny. A to, to było te pierwsze, to było to, co to na tym weselu, na tym weselu.
To było to pierwsze. Tu rzeczywiście, tu rzeczywiścieś mnie zdobył.
Był taki gwarek na Giszowcu, taki klub i tam były takie, jak to teraz gadają, dyskoteki, nie? No to zawsze były w czwartki bodajże, czy we wtorki, no i, i w niedzielę. To my jeździli na Giszowiec, na ta zabawa. A za dziesięć dziesiąta jechał Balkan i musieli my prędko na ten Balkan zdążyć, żeby o dziesiątej być w domu, bo ludzie, jakby mnie nie było dziesiątej, to by mnie ojciec do domu nie puścił. No i tak poznałam tam mojego męża i ja miała osiemnaście, on siedemnaście i do dziś my są razem. <laughs>
Tym Balkanem się wszędzie jeździło i nie trzeba było mieć zegarka, bo on o tym czasie to nie trzeba było sztalować. On o tym czasie, co miał jechać, to jechał, nie? No to my na Zolety jeździł na Giszowiec, na Wilhelmina jeździł, no wszędzie się jeździło, nie? To było coś fajnego. Była taka Zośka, co ona pilnowała, nie? Gwizdała, to miała gwizdek, gwizdała i odjeżdżała ze jednego przystanku na drugi, nie? Nawet piosenka taka jest o Balkanie, nie? Z Giszowca. Od Giszowca Balkan jedzie, Zośka w tyle, szafner w przedzie. Na Korei hamują, bo się boją, że wpakują.
No tutaj dookoła były, tak jak ten kwadraciok tu stoi, to dookoła były chlewiki. Każdy co chciał, to sobie chował. Pochował się albo króliki, albo kozy, nawet były gęsi, no różnego rodzaju to chciał, wieprzki chowali, nawet krowy tu też chowali w szóstym bloku i tak dalej, i tak dalej, bo nie każdy blok. Pod tymi chlewikami przychodzili, spotykali się, odbywali te, te kury, albo co tam mieli różnego rodzaju ten, to wszyscy tak jak my tu teraz w tej chwili można powiedzieć siedzimy, no i bery bojki każdy opowiadał.
Hany z Knoka przyszedł, wieprza bił,
Ja.
Ja.
albo ten tu jest u mnie, co mieszkał w Szyni.
Z czwartego bloku.
No, rozmów wieprzek uciekł, Balkan by go przejechał.
No,
<laughs> Nie umiał, wiesz jak to było, nie?
ale człowiek już zapomniał
No
Trzy razy go,
tak dużo
pewnie.
trzy razy go bechnął w głowę, a ten chłopie wieprzek się ruszył i pod Balkan leciał, nie?
rzeczy, nie?
Prawie w każdej klatce był gołębiorz. I najprzód miał na chlewiku gołębie, to klapy my mieli porobione, no i się chowało, nie? A potem żech dostał taką propozycję, zrób się na górze. No to się zrobił, w Fairbank się to nazywało, nie? To się zrobił, klapa żech wypuścił, no i żech wszystkie musiał te moje gołąbki nauczyć tam na wier lotać, nie? A tu już teraz nie ma hodowców gołębi.
No nie.
W pierwszym bloku, gdzie my się urodzili, tam stał piekarniok. I ten piekarniok, jedna pani rządziła tym i wszystkie lokatorzy wiedzieli, o której godzinie ma iść do piekarnioka piec chleb, albo kołoc, albo co, co, co ten.
Bo ja sama piekałam dużo. Ciasta drożdżowe, torty, rolady różne, ale teraz już nie mam komu, dzieci, dzieci powychodziły z domu, wnuki też, także raczej teraz wolę iść kupić, bo to co to się teraz je. Wyprało się pranie, do magli mąż zaniósł, kolejka była, no bo to... No i tam się pani wszystko dowiedziała, albo przepisy, albo kto kogoś widział, że wczoraj było żarty. Ale no, fajnie było. No z kartoflami to kopalnia przywoziła ze wsi już takie same samochody i każdy najpierw na oddziale swoim zamawiał tyle, tyle, nie? Worków. No a potem jak tu przyjechali, to cała jedna klatka dostała, no to takie kubki były poukładane. Wszystkie sąsiady jeden drugiemu pomagał, bo to musiał być przebrany. Kartofel nie śmiał być coś nabolały, obczaskany.
Raczej było wesoło. Tak rodzinnie, wszystko było rodzinne. Trochę to zanika teraz to.
Tu my życie spędzili, całe dzieciństwo, wszystko się przeszło. No to całkiem inaczej mi się to podoba. Już dzisiaj to tak człowiek patrzy na to wszystko tak całkiem inne.
Młode lata trzeba, proszę panią, przypomnieć sobie. Nas nie było, a wata już była.
To jest paryson, paryzon.
Proszę bardzo.
Normalnie paryzon.
Dziękuję bardzo. To jest, to jest, jadalny. Pan ugryzie i patykiem się przebije.
Dziękujemy.